Witaj w przeklętej wiosce, miejscu pełnym tajemnic. Myśląc o nawiedzonych miejscach, najczęściej mamy przed oczami domy, zamki, pałace czy budynki, w których niegdyś znajdowały się szpitale czy inne instytucje. Rzadko jednak nasza uwaga skupia się na tak dziwnych miejscach jak drogi. Czy szosa w ogóle może być nawiedzona? Okazuje się, że tylko w Polsce moglibyśmy usłyszeć o kilku tego typu przypadkach. Postanowiłem przyjrzeć się bliżej kilku z nich. Pierwsze miejsce, o którym chciałbym opowiedzieć, jest mi najbliższe z dwóch względów. Po pierwsze, ta droga leży dość blisko mnie, ponieważ od miejscowości Biesiadka dzieli mnie około 45 km. Swego czasu dość często miałem okazję jeździć tą drogą. Co prawda nigdy nic nadzwyczajnego się nie wydarzyło, ale zawsze czułem swego rodzaju niepokój, będąc w tamtym miejscu. Co więcej, znając opowieści dotyczące tego miejsca, w pełni skupiałem się na drodze, starając nie patrzeć się na boki na otaczający szosę las. O co dokładnie chodzi z nawiedzoną szosą numer 875 w okolicach wsi Biesiadka obok Mielca? Historii jest kilka. Pierwsza z nich mówi o duchu radzieckiego żołnierza, który ma pojawiać się na obrzeżach lasu. Legenda głosi, że w trakcie II wojny światowej jego oddział maszerujący na Berlin miał zatrzymać się w lesie obok Mielca. Pijany żołnierz miał strzelać do znajdującej się w okolicy figury Matki Boskiej. Jedna z kul podobno odbiła się rykoszetem i śmiertelnie trafiła żołnierza. Tę historię traktuje się jednak w Mielcu i okolicach jak miejską legendę, opowieść o zdarzeniach, które nigdy nie miały miejsca. O wiele częściej w opowieściach czy relacjach świadków pojawia się jednak duch małej dziewczynki. Jeśli chodzi o jej pochodzenie, mówi się o dwóch możliwościach. Wypadek samochodowy, w rezultacie którego zginęła dziewczynka oraz jej rodzice, oraz zabójstwo. W tym drugim przypadku matka, która urodziła dziecko, miała przyjść do tego lasu, udusić je i zakopać między drzewami. Niezależnie od przyczyny, przy szosie numer 875 nocą, szczególnie w okresie letnim, ma się pojawiać dziewczynka prosząca kierowców o pomoc. Czasami po prostu stoi przy drodze w białym, zakrwawionym ubraniu. Czasami z kolei zdarza się, że w ręku trzyma różaniec. Część kierowców mówiła także, że jadąc nocą na tym odcinku drogi w pewnym momencie słyszeli z tylnego siedzenia, tuż przy uchu cichą, dziecięcą modlitwę. Pojawiają się także relacje mówiące o tym, że część kierowców zatrzymywała się, aby pomóc dziecku. Zjawa w takiej sytuacji jednak prawie natychmiast znikała. Mówi się, że dziecko w ten sposób chce zaprowadzić kogoś do miejsca swojego spoczynku w leśnej gęstwinie. Podobno w bezwietrzną noc można z lasu usłyszeć nawoływanie matki przez małą dziewczynkę. Miejscowa policja potwierdza, że dość często dostaje zgłoszenia dotyczące szosy numer 875 i zjawisk, jakie mają się tam pojawiać. Traktują je jednak jak typową miejską legendę.
Kolejnym miejscem na mojej liście jest szosa w miejscowości Czarnotka w województwie wielkopolskim. Cała historia rozpoczyna się 5 lipca 2002 roku. To właśnie wtedy dochodzi do tragicznego w skutkach wypadku. Mieszkańcy mówili wprost, że wcześniej dochodziło tutaj co najwyżej do drobnych stłuczek, nic bardziej dramatycznego. Tego lipcowego dnia doszło jednak do tragedii, w trakcie której samochód osobowy zderzył się czołowo z ciężarówką. Skutkiem wypadku były 3 ofiary śmiertelne, w tym dziecko. Jednej osobie udało się przeżyć. Młody chłopak został wówczas zabrany do szpitala przez załogę lotniczego pogotowia ratunkowego. Podobno ojciec chłopaka, który przeżył, postawił w tamtym miejscu 3 białe krzyże, które stoją przy drodze do dzisiaj. Mówi się, że od momentu tragicznego wypadku na drodze pojawiają się zjawy, które niby mają skłonić kierowców do zdjęcia nogi z gazu. W niektórych relacjach jest to człowiek, który wpada na maskę jadących samochodów i znika. W innych z kolei możemy usłyszeć o kobiecie bez głowy, którą trzyma w swoich rękach. Mieszkańcy wioski jednak jednogłośnie mówią, że to tylko bajki i legendy, ponieważ sami nigdy nie doświadczyli podobnych sytuacji, mimo że drogą jeżdżą niemal codziennie. Tym razem przejdziemy z asfaltowej jezdni w sam środek lasu, a dokładnie Puszczy Kampinoskiej. Bardzo duża liczba nawiedzonych miejsc w Polsce zaczęła pojawiać się po II wojnie światowej. Ilość poległych na terenie Polski żołnierzy oraz cywilów może mocno wpływać na ludzką wyobraźnię. Podobnie jest w przypadku tzw. Duchnej Drogi. Jest to leśna ścieżka, która łączy podwarszawski Izabelin oraz Laski. Mówi się, że w tym miejscu można spotkać przeróżne zjawy, czy też poczuć nieznanego pochodzenia, ale przyjemny zapach, coś na kształt perfum. Jest jedna rzecz, którą rzeczywiście można tam zaobserwować i jest wiele przypadków osób, które doświadczyły tego na własnej skórze. Mowa o dziwnych i tajemniczych światełkach unoszących się nad drogą. Co prawda jest to typowe zjawisko dla podmokłych terenów, jednak duchna droga charakteryzuje się jednak bardzo suchym, wręcz piaszczystym podłożem. Wiele osób mówi także o tym, że przestają działać tutaj sprzęty elektroniczne, a pojazdy mechaniczne po prostu gasną i mają problem z ponownym odpaleniem. Kilka słów duchnej drodze poświęcił Janusz Szostak we wpisie na blogu wdaniun.pl.
Swego czasu w Kampinosie znajdowała się świątynia oraz słowiańskie kurhany czy coś podobnego. Została zniszczona przez wyznawców religii obecnie nam panującej, a w jej miejscu postawiono kaplicę, aby zatrzeć ślady rodzimej wiary. W związku z tym można zaobserwować w tych rejonach emanacje mocy podobne do tych, jakie można zaobserwować w tak zwanym miejscu mocy w Puszczy Białowieskiej w miejscach pradawnych kultów.
Z kolei Marek Szwedowski, mieszkający w Izabelinie Jasnowic, powiedział:
Pewnego razu idziemy tą drogą ze znajomym. Był słoneczny dzień. Przechodziliśmy obok jednego z tych zdeformowanych drzew, obok dostrzegliśmy dwie starsze panie. Stały przy tym drzewie i układały do tego drzewa strzałkę z szyszek, niczym harcerze podczas podchodów. Byliśmy obok, wtedy jedna powiedziała do drugiej: chodź, bo nas obserwują. Wówczas mój kolega zrobił im zdjęcie, takim aparatem na kliszę. Obok tego drzewa wyszła jedynie poświata. Co te kobiety tam robiły? Nie mam pojęcia. Doszedłem do wniosku, że te byty z duchnej drogi są sprawiedliwe. Dobrego człowieka nie skrzywdzą, a złego ukażą. Jest tam jakaś sprawiedliwa moc.
Czy rzeczywiście niewytłumaczalne zjawiska pojawiające się w okolicach duchnej drogi mają związek z pradawnymi kultami i religią naszych przodków? Tego zapewne nigdy się nie dowiemy.
Ostatnim przykładem na dzisiejszej liście tajemniczych dróg jest szosa w miejscowości, której sama nazwa może skłaniać do przemyśleń. Chodzi o Małachowo Złych Miejsc. Co ważne, w kontekście tej miejscowości mówi się nie tylko o drodze. Określa się ją wręcz jako najbardziej nawiedzoną miejscowość w Polsce. Najwięcej mówi się jednak rzeczywiście o samej drodze na trasie Gniezno-Witkowo, która prowadzi do Małachowa Złych Miejsc. Jest to długi, prosty odcinek, który teoretycznie nie powinien nikomu sprawiać większych problemów. Często dochodzi tu jednak do bardzo groźnych wypadków. Miejscowi mówią, że droga jest przeklęta, a wszystkiemu winien jest okrutny hrabia, który zamieszkiwał te tereny wiele lat temu. Zarządzał on kiedyś tym miasteczkiem, jednak jego rządy nie należały do najlepszych, a na pewno nie do sprawiedliwych. Ów hrabia, jadąc swoim powozem, utknął na okolicznych bagnach i tam też utonął. Od tamtej pory ma pojawiać się na drodze i straszyć kierowców, doprowadzając do tragicznych w skutkach wypadków. Sama nazwa jest także bardzo tajemnicza. Co ciekawe, wielu badaczy próbowało się dowiedzieć, skąd się wzięła, jednak nikomu do tej pory się to nie udało. Trafiali oni na ścianę, ponieważ nawet w średniowiecznych zapiskach nie ma śladu po genezie nazwy Małachowo Złych Miejsc.